Pokój i dobro, witajcie kochani. Dzisiaj coś ze sobą przyniosłam. Jestem przekonana, że wiecie, co to jest. To jest hostia, kawałek chleba, upieczona mąka i woda. A przyniosłam to dzisiaj dlatego, ponieważ w dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, jak Pan Jezus rozmnaża chleby. Nie wiem jak wy, ale kiedy ja właśnie widzę taki kawałek chleba, to od razu na myśl przychodzi mi Eucharystia. I tak samo jest, kiedy słyszę tą dzisiejszą Ewangelię. Ta dzisiejsza Ewangelia właśnie mówi o tym, jak Pan Jezus bierze chleby, odmawia dziękczynienie i rozdaje siedzącym wokół ludziom. Wydaje mi się, że dzisiaj może jest dobry moment, żeby zastanowić się głębiej nad tym, czym tak naprawdę jest Eucharystia. I chociaż w tym dzisiejszym fragmencie nie słyszymy o tym, żeby Pan Jezus wprost ustanawiał Eucharystię, to ten fragment może nam pomóc, żeby lepiej zrozumieć właśnie tajemnicę Eucharystii. I tak samo jak Pan Jezus, mając niewiele chlebów, stworzył z tego wielką, wielką ilość, którą nakarmił tłumy, tak samo Pan Jezus z małej ilości mąki i wody, która została upieczona, On ten chleb przemienia w swoje ciało. I to jest jakaś taka tajemnica, którą będziemy zgłębiać całe życie, ale wydaje mi się, że dzisiaj jest dobry moment, żeby zrobić krok do przodu, żeby rozpalić sobie pragnienie tego, aby zrozumieć, czym jest Eucharystia i aby odkryć właśnie ten wielki dar, który nam Pan Jezus pozostawił, dar swojego ciała. I życzę Wam, żeby Wam się dzisiaj udało właśnie zrobić ten krok naprzód. Może nawet nie jakiś taki wielki, tylko taki mały krok naprzód, który się dziś w Waszym sercu wydarzy, właśnie tego pragnienia, żeby jeszcze bardziej zrozumieć, jeszcze bardziej odkryć obecność Pana Jezusa w Eucharystii. Miejcie się jak najlepiej, szczęść Boże.